Zaskocz swoją rodzinę, znajomych. Przyrządź im i sobie pięknie ozdobione koktajle. Jest kilka sposobów na to, by koktajle samym swoim wyglądem dawały nam dodatkową motywację do miksowania i spożywania ich. Spójrz, w restauracjach dania zawsze podaje się w ten sposób, by w pierwszej kolejności nasycić oczy ich pięknym wyglądem, a dopiero później kubki smakowe. Nie każdy koktajl ma idealny, taki typowo instagramowy wygląd, mimo że smakuje świetnie, może czasem przybrać zabarwienie brudno-szare czy wręcz brunatne. Jest jednak na to sposób. By zachęcić bliskich, samych siebie, czy chociażby dzieci do picia koktajli, można przyozdobić koktajle kawałkami owoców. Wycinać z owoców przeróżne kształty foremkami do ciasteczek, kłaść listki mięty czy innej zieleniny. Fajnym sposobem na zdobienie jest również przyklejenie do ścianki szklanki plastra owocu i delikatne zalanie koktajlem. Kolejnym przydatnym tipem może być zmiksowanie koktajlu na gęsto i przyrządzenie tak zwanego smoothie bowl, czyli koktajlu, który wykładasz do miseczki i przyozdabiasz owocami, wiórkami, ziarnami czy orzechami. Możliwości jest naprawdę mnóstwo. Możesz wejść też na wyższy poziom miksowania i stworzyć tak zwane rainbow smoothie, czyli koktajle warstwowe. Jest to bardzo kreatywne zajęcie. Zobacz, jak potrafią cieszyć oczy. W sprzedaży dostępne są też sproszkowane kolorowe algi, które mogą nadać Twojemu koktajlowi, jak i smoothie bowl, na przykład koloru zielonego czy niebieskiego. Tym sposobem zyskujesz dwa w jednym: oryginalny, atrakcyjny wygląd, jak i potężne korzyści zdrowotne. Algi są numerem jeden w oczyszczaniu organizmu, regulują jego funkcje i dodają energii. Wracając do dzieci, gdy trzeba je dodatkowo zachęcić do picia, można sprawić im specjalny kolorowy kubek do koktajlu lub nakleić na szklankę wesołe naklejki, jak na przykład tutaj. Jeśli dziecko zniechęca się na sam widok zielonego koloru napoju, zawsze można sprawić mu kubek z przykrywką i słomką. Dla Ciebie i Twojej pociechy przygotowałam specjalny bonus – przepisy na koktajle dla dzieci.